Czym są odpady? To substancje i przedmioty, których pozbywamy się, zamierzamy się pozbyć lub do ich pozbycia się jesteśmy zobowiązani. To taka trudna definicja z ustawy o odpadach. Ale od 1 lipca 2017 roku w Polsce obowiązują wspólne dla wszystkich zasady segregowania odpadów. Wdrażane zmiany mają sprawić, że Polska osiągnie unijne poziomy dotyczące recyklingu. Oznacza to, że w 2020 roku należało poddać recyklingowi 50% zebranych odpadów, a w 2035 roku będzie trzeba przekazać do zakładów przetwarzania aż 65% odpadów. Często nie zdajemy sobie sprawy, że co roku statystyczny Polak wytwarza około 342 kg śmieci. W 2020 roku w Polsce zebrano ponad 13 milionów ton odpadów komunalnych. Z kolei mieszkańcy gmin należących do Związku Celowego Gmin MG-6 wytwarzają rocznie około 60 647 ton odpadów komunalnych. W Polsce jeszcze w 2004 roku ponad 95% wytworzonych odpadów komunalnych było składowanych. Dziś odchodzi się od tej metody zagospodarowania odpadów na rzecz recyklingu. Z roku na rok jesteśmy w stanie przetwarzać znacznie większe ilości odpadów i poddawać je recyklingowi. Musimy pamiętać o tym, że segregowanie odpadów nie jest celem samym w sobie. Celem jest odzysk, a zwłaszcza recykling surowców i uniknięcie budowy kolejnych składowisk. A pierwszymi ogniwami łańcucha takiej gospodarki odpadami są nasze domy. Segregowanie odpadów ma zapobiegać marnowaniu surowców nadających się do recyklingu. Recykling polega na odzyskaniu surowców, z których wykonane są odpady, a następnie na ich ponownym wykorzystaniu w procesie tworzenia nowych wyrobów. W ramach segregacji dla pojemników i worków przeznaczonych do odbioru selektywnie zebranych odpadów ustalono następujące kolory. Niebieski dla papieru, w tym tektury. Zielony dla szkła. Żółty dla tworzyw sztucznych, metali oraz odpadów z opakowań wielomateriałowych. Brązowy dla bioodpadów. Dla niesegregowanych, czyli zmieszanych odpadów, powstających po wydzieleniu frakcji podlegających selektywnej zbiórce, stosuje się pojemniki koloru czarnego. Punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych, czyli PSZOK, znajduje się przy ulicy Małyszyńskiej 180 w Gorzowie Wielkopolskim. To specjalnie zorganizowane miejsce, w którym mieszkańcy mogą nieodpłatnie oddać wszystkie rodzaje odpadów komunalnych z wyjątkiem niesegregowanych, a więc zmieszanych.
Ograniczmy ilość powstających odpadów. Każdy z mieszkańców powinien podjąć działania sprzyjające ograniczeniu ilości odpadów, ponieważ towarzyszą nam one na każdym kroku. W dzisiejszych czasach ogromna większość produktów wciąż sprzedawana jest w opakowaniach, niektóre nawet są opakowane wielokrotnie. Róbmy więc przemyślane zakupy. Pomyślmy, czy naprawdę musimy kupić kolejny przedmiot lub ubranie. Kupując tylko niezbędne produkty, oszczędzamy czas oraz pieniądze, a także zmniejszamy masę wytwarzanych odpadów. Naprawiajmy przedmioty i urządzenia. Robili to nasi dziadkowie i ojcowie, ponieważ kiedyś było trudno o nowe produkty, więc przed decyzją o zakupie zawsze starano się naprawić posiadany już przedmiot albo urządzenie. W dzisiejszych czasach możemy próbować postąpić tak samo, choć wymaga to większego wysiłku niż kupno nowej rzeczy. Możemy korzystać z usług punktów naprawiających zniszczoną odzież i obuwie. Możemy też sami poszukać poradników i spróbować na własną rękę naprawić meble bądź niektóre urządzenia. Niekiedy są nawet organizowane warsztaty naprawy sprzętu domowego. Zawsze jednak warto przynajmniej zastanowić się, czy na pewno najkorzystniejszym rozwiązaniem jest wyrzucenie starego przedmiotu i kupno kolejnego. Bardzo często krokiem mniej kosztownym dla nas i środowiska jest zlecenie naprawy. W piwnicach, na strychach, w przepastnych szafach i garażach często chomikujemy przedmioty, które są w pełni sprawne, ale w gruncie rzeczy nam niepotrzebne. Są to meble, elektronika, zabawki, książki, płyty, ładowarki czy ozdoby. Dlatego warto wymieniać się przedmiotami, zwłaszcza wtedy, gdy dwie strony posiadają dobra poszukiwane przez każdą z nich. Rzecz jasna, można się wymieniać lub handlować przedmiotami przez internet lub na zorganizowanych wydarzeniach w naszej okolicy. W wielu miastach funkcjonują też specjalne punkty do swobodnego pozostawiania i zabierania rzeczy. Mają one pokazać, że dzielenie się jest dbałością o innych, pomaga zaspokoić potrzeby ludzi biedniejszych, przedłuża żywotność urządzeń, a w konsekwencji chroni środowisko. Zrezygnujmy z jednorazowych produktów. Nowe przepisy Unii Europejskiej już wprowadziły całkowity zakaz używania przedmiotów jednokrotnego użytku, dla których istnieją alternatywne wyroby. Chodzi na przykład o zestawy sztućców wielokrotnego użytku ze stali nierdzewnej albo z drewna oraz o biodegradowalne jednorazowe talerze i słomki. Nie dla jednorazowych toreb. Jednorazowe reklamówki, które od 1 stycznia 2018 roku przestały być bezpłatne, można zastąpić torbami z tkanin lub z papieru. Oprócz ekologicznej zbiorczej torby na wszystkie zakupy, warto wyposażyć się w materiałowe woreczki z cienkiej tkaniny, które umożliwiają zapakowanie warzyw czy owoców.
Skończmy z kupowaniem wody w plastikowych butelkach. Szkodliwe jest nie tylko jej opakowanie, ale także znajdujące się w niej mikrocząsteczki plastiku. Pijmy wodę z kranu przechowywaną w szklanej lub metalowej butelce wielokrotnego użytku. Zrezygnujmy z kupowania ubrań z poliestru i innych sztucznych tworzyw. Starajmy się wybierać naturalne tkaniny, które po praniu nie pozostawiają w wodzie drobin mikroplastiku. Jeśli jesteście rodzicami, zastanówcie się, czy wasze dziecko naprawdę potrzebuje kolejnej plastikowej zabawki. Wybierajmy produkty spożywcze, które można kupić osobno, na wagę, bez plastikowego opakowania. Koraliki, cekiny, brokaty, sztuczne kamienie i tym podobne ozdoby z plastiku w istocie stanowią wręcz skazę na naszym wizerunku. Zrezygnujmy z nich. Lepiej wybrać biżuterię z drewna, szkła lub metalu. Unikajmy też kosmetyków zawierających mikroplastik, czyli peelingów i past do zębów z kolorowymi drobinkami, czy kosmetyków do makijażu z brokatem. A jeśli już musimy kupić przedmiot z tworzywa sztucznego, to wybierzmy go rozsądnie. Niech będzie dobrej jakości, aby służył nam jak najdłużej. I pamiętajmy, ilość oraz rodzaj wytwarzanych odpadów zależą od nas i od naszych codziennych wyborów. Dokonujmy ich rozsądnie.